Jest przeurocza, słuchajcie, mięciutka i w ogóle chcę takiego pieska. <laughs> To co? Może na początek pokażę Wam nasz pokój. Pokój jest całkiem duży. Teraz trochę się przyświetlił. Zaraz, słuchajcie, tutaj zrobimy lepsze ujęcia. Po prawej stronie jest łazienka, która jest w ogóle zrobiona bardzo fajnie, bo zobaczcie, to jest lustro na drzwiach. Drzwi są przesuwne i tutaj <laughs> jestem ja. Słuchajcie, jest kabina prysznicowa, taka fajna, przeszklona. Jest kibelek oczywiście. Jest całkiem duża, przestronna, fajna łazienka. Także no, mi się bardzo podoba. Po drugiej stronie jest duża szafa, także można spokojnie odłożyć rzeczy. No i tutaj już wchodzimy do pokoju. Słuchajcie, jest duże, fajne łóżko. Są stoliki nocne, także ekstra. Jak widzicie, my trafiliśmy na pokój impresjonistów. Mamy tutaj różne cytaty, różne plakaty, także bardzo, bardzo fajnie. Z drugiej strony jest oczywiście telewizor i to, co Wam zawsze mówię, w Szwajcarii teraz jest bardzo modne i wszyscy lubią, czyli goły beton na ścianach, beton na suficie. No widzicie, no beton, beton. Jest szwajcarski beton. Z tej strony mamy czajniczek, dostaliśmy wody, jest kawa, herbata i są, widzę, jakieś dwa biszkopciki, czy jakieś tam ciasteczka, nie wiem. No a widok. Idziemy, idziemy. Proszę bardzo. Całkiem ładnie, co? Tutaj mamy widok na góry. Jak widzicie, nie uciekniemy od budowy. Tam jest nasz hotel. Zatrzymaliśmy się w hotelu, który nazywa się Martigny Boutique Hotel. Znów przepraszam za mój francuski. I słuchajcie, jest to hotel wyjątkowy, ponieważ jest to hotel, w którym sporą część pracowników stanowią osoby niepełnosprawne. Co ja uważam, że jest naprawdę super. Warto takie miejsca wspierać. Jest tam również sklepik, w którym są rzeczy, które oni sami robią. Także później was do tego sklepiku zabiorę. Tymczasem idziemy już na zwiedzanie Martigny. Ale właściwie to się jeszcze nie przywitałam tak osobiście, także witajcie i zapraszam na film. Jest bardzo wietrznie, ale mam nadzieję, że pomimo tego będziecie mnie dobrze słyszeć. Jesteśmy, słuchajcie, na głównym placu tutaj w Martigny i jest naprawdę pięknie, wszystko jest pootwierane, także fajnie. Tutaj w ogóle jest scena, więc podejrzewam, że czasami coś ciekawego się tutaj odbywa. A tutaj mamy chyba herb I tutaj jest taki lew, który liże młot. Tak, na pewno to jest właśnie to. Idziemy teraz pozwiedzać trochę Stare Miasto, a potem idziemy na taki króciutki szlak tutaj w okolicy, żeby zobaczyć miasto z góry. Jeszcze przez kilka dni w Szwajcarii można coś zjeść jedynie na zewnątrz restauracji. Ogródki są czynne. Natomiast już za kilka dni, w zasadzie w czerwcu jak przyjedziecie, to będzie już można spokojnie zjeść coś w środku w restauracji, także powoli zaczynamy się otwierać. Jesteśmy już na szlaku i chcemy wejść tu. Nie jest jakoś bardzo wysoko, około 100 metrów, także naprawdę spoko i mam nadzieję, że widoki z góry będą tego warte. Ciekawe jest to miasteczko, bo jak widzicie, ono jest w takiej dolinie i generalnie całe jest takie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo płaskie. No a obok ma właśnie takie już wysokie skały. Ten most jest bardzo, bardzo stary, ale zobaczcie, jeżdżą po nim samochody. Ciekawe, tego się mówiąc szczerze nie spodziewałam. Ale widoki, no to są stąd całkiem ładne. Znaleźliśmy taką uliczkę i zastanawiam się, czy wbijamy komuś na podwórko. Czy to tak można? Ale sprawdźmy. Nie, słuchajcie, chyba komuś weszłam na podwórko. Ale ma fajne podwórko. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Przyznam szczerze, że bardzo podoba mi się to, że tutaj jest trochę wszystko obdrapane. <laughs> Obiecałam, że pokażę wam taką mniej idealną Szwajcarię i myślę, że to jest jeden z takich przykładów. Nie wszystko jest zawsze pięknie przemalowane i odremontowane, a i tak może mieć niesamowity klimat i wyglądać fajnie. Także dzisiaj mamy coś nieidealnego, ale myślę, że bardzo ciekawego. Tu też mają fajne podwóreczko. O, i tam zobaczcie, jak super. Weszłam w słup. Tak nazywa się miejsce, do którego właśnie idziemy, czyli jest to Château de la Bâtiaz. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. I to jest tutaj na takiej górce, ale widzę, że to jest więcej ciekawych rzeczy. Bonjour. <laughs> Na przykład tutaj jest taki fajny amfiteatr. Może jutro uda nam się tam dostać. Tam w tle mamy piękne Alpy, a tutaj taras dla odważnych, jakiś taki z blachy falistej <laughs> zrobiony. W ogóle ładna trasa, bo tutaj u góry, zobaczcie, są ule, o tutaj winnice.
Jesteśmy już na górze. Tu jest kowadło, a tam czeka piękny widok. Chodźcie ze mną zobaczyć ten widok po raz pierwszy. Ja, słuchajcie, nigdy w Martigny nie byłam, także jestem tutaj pierwszy raz i aż mi się przypomniało, jak robiłam dla was filmy pociągiem do, gdzie również po raz pierwszy odwiedzałam różne miasta. Także można powiedzieć, że jest to taka luźna kontynuacja tamtej serii, tylko że samochodem. Ale widok. Słuchajcie, no dzisiaj jest zamknięte, ale to nic, bo samo podejście było bardzo fajne, także totalnie wam polecam tutaj wejść, nawet jeżeli będziecie, kiedy jest na zamku zamknięte, bo po prostu widoki są bardzo ładne, to raz. A dwa, no taki fajny spacer, wiecie, o co chodzi. Bardzo, bardzo pozytywnie. No my dzisiaj przyjechaliśmy totalnie spontanicznie, nic nie planowaliśmy, zwiedzamy to, co nam się podoba, to, co zobaczymy, to, co mamy ochotę. I myślę, że takie wyjazdy też są fajne, tym bardziej po tym czasie, kiedy byliśmy długo zamknięci i tak naprawdę nigdzie za bardzo nie wyjeżdżaliśmy. No to takie zwiedzanko na spontanie bardzo nam się podoba. Dobra, a ja się prostuję i chyba powoli wracamy do miasta. Wracamy do miasta? O, nagrywasz, dziękuję. No, także słuchajcie, idziemy już na dół. Widzimy się zaraz na dole. Jesteśmy już na dole i zabieram was teraz jeszcze na taki mały spacer tutaj wzdłuż rzeki, bo jest pięknie. Zobaczcie sami. Odwracam kamerę i macie naprawdę super widok na ścieżkę, która prowadzi tutaj wzdłuż rzeki. I przepięknie pachnie lasem. Wiecie, takimi drzewami iglastymi. Ja bardzo ten zapach lubię. Także taki spacer to jest sama przyjemność. A zaraz za tym mostkiem, który widzicie tutaj, są winnice. Nade mną widzicie teraz linę z kolejką. Tutaj wisi, którą zapewne zwożą tutaj zebrane winogrona. Znajdujemy się właśnie przy winnicach. Tutaj macie informację, gdzie dokładnie jesteśmy, jak to się nazywa. I słuchajcie, no tak, te okolice również słyną z całkiem niezłego wina. Tutaj całkiem niedaleko tak naprawdę są te słynne winnice Lavaux.
O których Wam opowiadałam w filmie z pierwszej części katastrof w Szwajcarii. Jeżeli nie widzieliście, to koniecznie zajrzyjcie. Powiem Wam szczerze, że tak obserwujemy sobie te krzaczki tutaj i są dużo większe, dużo już takie, wiecie, bardziej rozwinięte niż te w okolicy Zurychu i ewidentnie widać, że tutaj jest znacznie <laughs> lepsza pogoda i już jest bardziej wiosna. Przepięknie to wygląda. Idziemy teraz na kolację i zabieram Was dzisiaj ze sobą, ponieważ ten hotel ma restaurację peruwiańską. Dobrze słyszycie, peruwiańską i pomyślałam, że będzie ciekawe, żeby Wam pokazać, jak taka restauracja tutaj w Szwajcarii wygląda. No a za mną widzicie piękny, żółty, zielony, nie wiem, taki jakiś limonkowy beton. Oczywiście. To idziemy jeść. Tak wygląda menu. Jak widzicie, 5 starterów do wyboru, 5 dań głównych, sery oraz na końcu są desery. Nie wiem jeszcze, co bierzemy, nie wiem, na co się zdecydujemy, ale możecie sobie zobaczyć przy okazji ceny. Menu jest bardzo, bardzo szparagowe, także mocno sezonowe. Słuchajcie, wróciliśmy właśnie z kolacji. Jesteśmy totalnie przejedzeni. Widzieliście, nie, w sumie nie widzieliście, teraz wam opowiem. Więc tak. Jest to restauracja peruwiańska, tak jak powiedziałam wam na wstępie. Ale mówiąc szczerze, było dzisiaj takie sezonowe menu, w którym część potraw wydaje mi się, że była taka... Znaczy nie znam się na kuchni peruwiańskiej. Nie wiem, czy tam są szparagi tak naprawdę. No ale teraz jest sezon na szparagi, więc dużo tych potraw było właśnie ze szparagami. Na przystawkę wybrałam sobie po prostu gotowane szparagi w sosie, z sosem, powinnam powiedzieć, oraz gotowanym jajkiem. To jajko moim zdaniem było zupełnie zbędne i przystawka byłaby naprawdę wystarczająca, gdyby po prostu były to szparagi z tym sosem. Sos był pikantny lekko. Nie jadłam takiego wcześniej, ale było to całkiem dobre. Paweł sobie wziął jakiś bowl z komosą chyba, tam miałeś jakąś komosę, tak. Ceviche z tuńczyka i bardzo mu smakowało. I ja sobie kawałek tego tuńczyka spróbowałam i też moim zdaniem było bardzo, bardzo dobre. Co tam mieliśmy jeszcze? Na danie główne Paweł miał bardzo dziwne danie, ale chyba takie bardziej true niż ja. W sensie, wiecie, peruwiańskie. Ponieważ on miał jakieś mięso wołowe w sosie. Tam było też dużo warzyw, były jakieś pomidory, dużo cebuli czerwonej. No i miał do tego frytki, co było dziwne, ale mówi, że było bardzo, bardzo dobre. Ja spróbowałam tylko odrobinkę mięsa i było bardzo dobrze zrobione. Ja miałam Quinotto. Komosę ryżową z ryżem i ze szparagami znowu, ponieważ jest sezon na szparagi, ja szparagi bardzo lubię, więc skorzystałam z tego. I powiem Wam szczerze, że jak komosy naprawdę bardzo nie lubię, tak to mi bardzo smakowało. Było to również z serem alpejskim, tak było wpisane. I mówiąc szczerze, było to dla mnie po prostu za tłuste. Także dla mnie mogłoby po prostu być tego dużo mniej, mniejsza porcja. Ja całej porcji nie zjadłam, pokonało mnie to, ale smakowo było ok. Tylko po prostu moim zdaniem mogłoby być to mniejsze. Ostatnio byliśmy w jakiejś restauracji, w której podawali jakby do wyboru danie duże albo małe. I uważam, że to jest super opcja i że naprawdę każda restauracja powinna coś takiego mieć. Z takich ciekawych rzeczy mówiłam Wam wcześniej, że jest to hotel, w którym pracują osoby niepełnosprawne i tak samo jest w restauracji hotelowej. Także byliśmy obsługiwani przez kelnerów, którzy byli i pełnosprawni, i niepełnosprawni. W sensie różni kelnerzy tam. Nie było tak, że jeden kelner nas obsługiwał cały czas, tylko właśnie różni podchodzili i myślę, że było to bardzo fajne, bardzo spoko. Także tak, restauracja jak najbardziej do polecenia. A, jeszcze wrzucałam Wam dzisiaj na Instagrama, zaglądajcie na Instagrama, że wcześniej widzieliśmy tutaj program z Amaro, w ogóle tłumaczony normalnie na niemiecki. To był program Szczęście na talerzu, to po tłumaczeniu na język polski by brzmiało. I on opowiadał o swojej restauracji, swojej kulinarnej karierze oraz kuchni polskiej. Także całkiem ciekawe. Całkiem ciekawe. I takie smaczki macie na Instagramie, także zapraszam. Widzimy się jutro rano. Dojechaliśmy na miejsce i zdaje się, że jesteśmy jedynymi turystami, także będzie fajnie, będzie pusto. Słuchajcie, wchodzimy zaraz i przechodzimy przez wąwóz, który jest bardzo krótki, bo on podobno ma zaledwie kilometr długości, ale ma 300 schodów i podobno duże emocje, bo jest bardzo, bardzo stromo. Zresztą już Wam pokazuję, czekajcie. Zobaczcie, co nas czeka. Tak się nazywa to miejsce, Wąwóz Durnand. I po prostu będzie tak stromo, wysoko, także ja się już boję, ale też ekscytuję. Bilet wstępu kosztuje 9 franków. I wchodzimy, słuchajcie. Pamiętajcie, żeby w takie miejsce zakładać wygodne buty, bo jest bardzo ślisko i mokro, tak wilgotno, także nie trudno jest się poślizgnąć.
Takie drewniane kładki nie są dla mnie zbyt komfortowe. Dodam, że to było budowane ponad 100 lat temu, a remontowane ostatnio w 87. I powiedziałabym, że jest stare, ale ja jestem 87, więc sami rozumiecie, nie wypada. Ale trochę zaczynam się cykać bardziej. Niesamowite, jak tu jest ładnie. O nie, widzę te mosty. Myślałam, że dam radę, ale słuchajcie, chyba nie dam rady. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest po prostu... No. Nie wiem, co robić, po prostu tak się boję. Paweł poszedł, a ja, słuchajcie, no nie dam rady. Jednak się poddałam. Przykro mi, ale no nie mogę. Nogi mi się uginają i lecę w dół, chociaż tak naprawdę nie lecę. No dalej nie mogę. Naprawdę próbuję, ale dalej nie dam rady. Paweł już jest na drugim moście. Tam. O! Jezu, no to ja się strasznie chwieję. No nie dam rady dalej. Damn it. Tak. Słuchajcie, bardzo bym chciała, także zawiodę pewnie was, ale najbardziej tak naprawdę chyba siebie. Ja po prostu nie dam rady tam pójść dalej. Nie, no nie dam rady, naprawdę. Próbowałam, weszłam dosłownie metr na ten most. Widzicie, on... Nie dam rady. Jest mi smutno, że lęki ze mną wygrywają w tym momencie, ale to jest za dużo. I tak stanie na tym, to już jest dużo dla mnie. Bo to z drugiej strony wygląda tak.
Widziałam te zdjęcia wcześniej w internecie i słuchajcie, byłam pewna, że dam radę, bo byłam w końcu już na przykład w wąwozie Are, który no wygląda podobnie, ale zdecydowanie jest dużo łagodniejszy. No niestety nie dałam rady, ale Paweł kręci dla was jakieś ujęcia teraz telefonem, bo nie zdążyłam mu dać aparatu, także wrzucę wam to, co udało mu się nagrać. No powiem wam, że jest hardcore. Jeżeli nie macie lęku wysokości, to polecam wam to miejsce. Jeżeli macie lęk wysokości tak jak ja, no to nie wiem, czy ktokolwiek z lękiem tutaj da radę. Myślę, że nie, bo sami wiecie, że ja sobie z moim lękiem radzę już lepiej, a tutaj po prostu nogi zrobiły mi się jak z waty i no nie dałam rady. Wróciłam już do punktu wyjścia, jestem koło naszego samochodu i czekam sobie tutaj na Pawła. On poszedł dalej, no bo wiecie, nie chcę, żeby on tracił taką atrakcję przez to, że ja się boję, <laughs> więc no bez przesady. Cieszę się, że poszedł i że zrobi dla was jakieś fajne ujęcia. A ja siedzę sobie tutaj i mierzę się ze swoją porażką. Słuchajcie, z jednej strony myślę sobie, że nic na siłę. I jeżeli naprawdę tego nie czułam, to bez sensu było się zmuszać. A naprawdę próbowałam, <laughs> żeby nie było, że nie. Próbowałam się zmusić, ale no sami widzieliście przed chwilą, że po prostu nie dałam rady. Jest mi przykro, że nadal lęki w jakiś sposób rządzą moim życiem. No nie ukrywam, że jest mi przykro. Ale walczę z tym. Jeżeli widzieliście jeden z moich filmów wcześniej, w którym opowiadałam o moim lęku wysokości, no to wiecie, że już ten lęk jest dużo i tak mniejszy niż kiedy jak przyjechałam tutaj do Szwajcarii. Bo na przykład jeżdżę teraz bez problemu kolejkami linowymi, czego wcześniej nie robiłam, bo się po prostu bardzo, bardzo ich bałam. Niestety, a propos kolejek linowych, pewnie słyszeliście o tragedii, która wydarzyła się niedawno, w zasadzie kilka dni temu, nad jeziorem Maggiore. Jeziorem, z którego rejs pokazywałam wam chyba dwa filmy temu. I jeziorem, nad którym kręciłam ostatnio właśnie film dotyczący powodzi. Po włoskiej stronie, we Włoszech, zerwała się lina i spadł wagonik kolejki linowej, zginęło kilkanaście osób. Straszna tragedia. Naprawdę jest to coś strasznego po prostu. Nawet nie potrafię sobie tego wyobrazić. I powiem wam szczerze, że strasznie mi przykro, strasznie mi szkoda tych ludzi. Nie wyobrażam sobie po prostu, co musieli czuć. Strasznie szkoda mi ich rodzin. Także no niestety takie rzeczy się dzieją. A moja dzisiejsza porażka? Trudno, no wiecie. Wiem, że będę starała się walczyć nadal z moim lękiem wysokości i być może kiedyś tutaj wrócę i wtedy przejdę tą trasę bez żadnego problemu. Tak, zrobimy. Paweł właśnie wyszedł z wąwozu i powiedział, <laughs> że nawet dla niego to było dość odważne, bo momentami no to takie było, że czuł się niepewnie, a on w ogóle nie ma lęku wysokości, on skakał na bungee, on robi różne rzeczy. Także to będzie atrakcja dla odważnych, zdecydowanie. Jedziemy dalej, co?
Wpadliśmy odwiedzić Bernardyny i powiem wam, że na początku jak tutaj weszłam, to pomyślałam sobie, o Boże, te psy są tylko w kojcach i w ogóle jakie to musi być straszne, dla nich tak się nudzą. Ale poczytałam, popatrzyłam i stwierdziłam, że wam opowiem, bo może teraz odwrócę kamerę i pokażę wam psy i wtedy wam opowiem, dobra? Tutaj są dwa takie małe, w sumie to jeden to jest taki jeszcze baby, ten mniejszy. I te pieski, słuchajcie, tutaj co prawda faktycznie teraz siedzą w takim, tam mają taki jakby swój pokój, tutaj mają swój wybieg, a pod nami mają przejście na takie większe podwórka, także bez obaw mają gdzie chodzić, nie trzeba się obawiać, że mają mało miejsca, a oprócz tego dwa razy dziennie wychodzą na spacer. Są czesane, głaskane, zadbane, szczęśliwe, także tutaj absolutnie nie ma żadnej mowy, żeby były smutne czy coś. Po prostu jest im teraz ciepło i jest pora spanka. O, widzicie? O, jak dobrze. <laughs> Zaraz pokażę wam jakieś większe. W każdym razie to, co jest ciekawe, to to, że te psy oprócz tego, że są takie bardzo pomocne, to są też bardzo przyjacielskie. No i te stąd są zabierane między innymi do domów opieki czy do szkół, żeby, wiecie, spędzały czas z ludźmi, z dziećmi. W tym momencie, no jak widzicie, one wszystkie śpią. <laughs> Jesteśmy o takiej porze. A tutaj widzicie, one te pokoje mają naprawdę duże. To nie jest tak, że one mają mało miejsca. Także są zadowolone. A tutaj był taki duży psiak. O, jest. Zobaczcie, jaki piękny sobie tutaj śpi. Słuchajcie, on ma głowę większą ode mnie, naprawdę. Żaden pies nie jest tutaj anonimowy, wszystkie mają imiona i możecie sobie poczytać, kiedy się urodziły, jakiej są płci i w ogóle, wiecie, jakieś takie szczegółowe informacje są tutaj podane. Hello.
Vaiana?
Oh my god, they are so big.
Ah, yes.
Can I touch it?
Yes. Her name is Vaiana.
Hi. Vaiana.
Yes, and she's 3 years old.
Oh, hi. And she's very soft.
Yes, and she's long hair. We have long and curly.
Ah, yeah. Yeah, I saw another one with long hair.
Yes.
Yeah. <laughs> Jest przeurocza, słuchajcie, mięciutka i w ogóle chcę takiego pieska. Jak już się nagłaskacie albo napatrzycie na pieski, to możecie wejść wyżej. I tutaj jest muzeum. Stare, <laughs> bo skrzypi i jest dużo informacji, słuchajcie. Także warto się zatrzymać i sobie poczytać.
Opisy są głównie w języku francuskim, ale zawsze jest dołączony QR kod i zobaczcie, w kilku językach jest informacja i ten QR kod na środku ma piesełka. Widzicie piesełka? Takie to jest urocze. Zaraz obok Barrylandu jest stary amfiteatr, który chyba pokazywałam wam wczoraj na grafice pod zamkiem. Także idziemy teraz zobaczyć ten amfiteatr. Jest naprawdę nieduży. Jak się możecie domyślać, są to pozostałości po czasach rzymskich. Dzisiaj tutaj możecie zobaczyć betonowe ławki i te ławki są cały czas używane, ponieważ odbywa się tutaj dużo festynów i festiwali. Tak przynajmniej wyczytaliśmy w internecie, no bo osobiście jeszcze nie byliśmy. I nie wiem, czy słyszycie, jak teraz do was mówię głośno, to słychać pogłos i czuję się jak gwiazda na środku estrady. Także fajnie. Polecam wam znaleźć taki amfiteatr, wejść właśnie na środek i trochę sobie głośno pogadać, bo <laughs> wrażenie jest naprawdę ekstra. Z tyłu rzymski amfiteatr. No to musi być też i Cezar. Słuchajcie. Jest. Jeden wąwóz mnie pokonał, więc zanim pojedziemy do domu, to spróbuję przejść innym. Słuchajcie, ten wydaje się mniej straszny. Jest trochę niżej. W ogóle strasznie wieje, mam nadzieję, że mnie słychać, bo mam szczurkę, chociaż jest już trochę stary. No ale dobra. O Boże. <laughs> Jesteśmy chronieni, nad nami są siatki, więc jakby sypały się skały, to będziemy chronieni, ale <laughs> jest naprawdę wąsko. Myślę, że jak będzie tutaj szedł jakiś pan, który ma szerokie ramiona, to może się poobcierać o te po prostu... Jezu, jak to chodzi! O Boże. Dobra, więc może się trochę poobcierać ramionami. Ale słuchajcie, tak, ten wąwóz zdecydowanie jest na moje możliwości. <laughs> Sama się z siebie śmieję, ale słuchajcie, tamten kiedyś przejdę. Już trochę mam lepszy humor, więc tamten na pewno też kiedyś przejdę. Bardzo nisko jest ta siatka. Mam wrażenie, że zaryję głową, chociaż tak naprawdę ona jest gdzieś na wysokości 2 metrów. No mi do 2 metrów daleko. Ale ciekawie to wygląda. Zobaczcie, jak pięknie. Ja wbrew pozorom uwielbiam takie miejsca. To, że się ich boję, to jest druga sprawa. <laughs> A teraz hit. Jest siatka, ale może się wychylę. Tam na górze jest autostrada. Widzicie? O, tutaj. Śmiesznie. Momentami jest naprawdę wąsko. Czy ja przez to przejdę? Dobra, jak ja się mieszczę, to wy też się zmieścicie. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne historyczne zdjęcia. Tutaj kiedyś to był taki fajny most. No dzisiaj powiem wam, że naprawdę trasa jest króciutka, no 10 minut w jedną i 10 minut w drugą stronę. Łącznie z robieniem zdjęć, także bardzo jest to małe. Ale przy okazji zwiedzania czegoś w okolicy myślę, że naprawdę można tutaj wpaść, bo jest fajnie. Nie chciałabym spotkać ich w nocy. Patrzcie na tego. Nie wiem, co on zżera. Słuchajcie, przewiało mnie tak, że chyba się nie rozczeszę dzisiaj. Przeszliśmy sobie ten wąwóz. Faktycznie jest bardzo krótka trasa, ale taka sympatyczna, tak jak mówię, przy okazji można jak najbardziej się tutaj wybrać. My już jedziemy do domu, także kierujemy się już w stronę Zurychu. Piękną mam fryzurę. Kierujemy się już w stronę Zurychu i słuchajcie, odezwę się do Was za tydzień, będzie vlog też z pięknego miejsca. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę oraz zachęcam do subskrybowania kanału. A my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!